I witam w kolejnym odcinku. Ten odcinek będzie o wiele dłuższy, bo wyczaiłem, jak to zrobić.
Testing. Testing. Everything seems to be in order.
No, przypatrzcie się dobrze temu pomieszczeniu. Widzicie je ostatni raz
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this.
na tym nagraniu takie całe.
The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
Z Black Mesy zobaczę, czy będę nagrywał, nie jestem pewien. Zobaczymy, jak mi się będzie chciało, bo Black Mesy już przeszłem. No. I napiszcie mi w komentarzach, jak się mówi Black Mesa, bo nie jestem pewny.
Very good. We'll take it from here.
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1.
Black Mesa czy Black Mesa? Rambo. Yeah.
I'm seeing predictable phase arrays. Stage 2 emitters activating now.
Patrzcie, jakie to jest teraz ładne. Ło.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading will take. Please, work as quickly as you can.
Overhead capacitors to 105%. It's probably not a problem. Probably, but I'm showing a small discrepancy in... Well, no, it's well within acceptable bounds again. Sustaining sequence.
I've just been informed that the sample is ready, Gordon. It should be coming up to you any moment now. Look to the delivery system for your specimen.
Jej.
Oh dear!
Gordon, get away from the beam!
Fajerwerki.
Shutting down. No. Attempting shutdown. It's not.
Wypuśćcie mnie.
It's not shutting down. It's not.
Uuu. Musiało boleć. No mówiłem, że fajerwerki. Wypuśćcie mnie. Demet. Wypuśćcie. Nieoczekiwane konsekwencje.
Taka klawiatura, nie? Taka klawiatura ładna i ten. Tak, marnie skończyła. Open the door. No, mówiłem, że zginiesz. Dalej. Pomogę ci. On wstanie, ale mi się nie chce na to patrzeć. Okej. I co, przygotowaliście się na ten wybuch, czy nie?
Why didn't you listen?
Tak, chyba się przygotowaliście.
We tried to warn them.
Chociaż nic ci nie jest?
I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create one.
Pomogą?
Gordon, you're alive. Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out. Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here. You'll need me to activate the retinal scanners. I'm sure the rest of the science team will gladly help you. Glad to oblige a fellow scientist.
Headcraby! Jak ktoś nie wie, to to jest headcrab. I drugi.
Why, just look at those peculiar markings.
Dobra, otwórz te drzwi.
I'll wait.
Wow. O.
I hope those people at Laminar Lab.
Lecimy na Szczecin, Boże. <clears throat> Headcrab. Ja nie chcę być zombie, muszę uciekać. Run. Żyjesz? Kolej, żyj. Ale nie ściemniaj, no weź. Żyj! Nie! On jest to na pewno ten nie żyje, nie? I łom. Umiemy się nim posługiwać. Przywołam windę. Cześć! Okej. Skoczę szybko na dół po baterię, bo tam jest bateria. A nowy wygląd bateryjki. Bez sensu. Zapomniałem z tej naszej szafki wziąć baterię, teraz panie pójdę. Aha, ja tego ochroniarza zabiję, bo lubię wybierać mu broń zawsze. Strzelaj, Barney!
Man, I'm glad to see you.
<clears throat>
What the hell are these?
To są za stworzenia, to są zombie.
Well, I got hit pretty hard.
No mocno oberwałeś, to się nam nie przydasz. Nowy wygląd zombie.
No. To by było na tyle. Jeżeli chodzi o tamten etap. Zombie! Tam już nie ma tych kolesi w toalecie. Aha! O.
Power 25%. Power 40%.
Dobra. Ale mi zaczęło tnąć. Uuu. Mam wam pokazać wam wszystko, to pokażę. Ale FPS spadają w tym miejscu. Co się stanie, jeżeli pójdziemy do pociągu? No otwieraj te drzwi, tam jeszcze jest amunicja, siema. Czekaj. O.
No! Stay back! Gordon!
Aj, marnie skończę. Ale my za to mamy dużo amunicji do pistoletu jest. O. Headcrab został zmiażdżony. Misja powiodła się. Uciekaj! Dobrze, uważaj. Możemy w tym pograć w dodatku na zombie. Nim właśnie. Tym headcrabem. O! Grasz w Tibie? Lamisz. Uuu. Mówiłem, że zginiesz. Dobra, tu skończę odcinek. Następny będzie niedługo. Cześć!